Hej, witajcie na moim kanale Eliza Create. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Wam domek na wyspie. Serdecznie zapraszam do oglądania. Rozpoczęłam od podwyższenia terenu na części, gdzie będzie znajdować się dom na wyspie. Dom ma wymiary cztery na pięć kratek i jest średniej wysokości. Wokół wyspy posadziłam kilka rodzajów drzew, by domek nie rzucał się w oczy, a był raczej miejscem specjalnym dla ludzi, którzy wiedzą o jego istnieniu. Dach połączyłam dwoma dachami dwuspadowymi. Następnym elementem jest kładka, po której będzie możliwe przejście do domu. Zabieram się za formowanie wody, która otacza wyspę. Starałam się, aby jej kształt był dość nieregularny, by mogło to przypominać jakiś istniejący staw czy jezioro.
Wybrałam ciemne deski na kładkę. Pokrycie dachowe również ciemne. Elewację zaprojektowałam jako wiśniowe cegły z białym bocznym zakończeniem, które idealnie wpasowuje się w gzyms budynku. Okna z okiennicami są biało-brązowe, rozmieszczone na każdej ścianie budynku. Na poddaszu również umieściłam okno w tej samej tonacji, jednak mniejsze. Przechodzę teraz do upiększania terenu wokół wyspy. Postawiłam na trawy, trzcinę rosnącą przy wodzie, różnokolorowe kwiaty, a jako dodatki dodałam kamienie i lampki ogrodowe. Zostało już tylko wykończenie domu. Wydzieliłam osobną część dla łazienki i umieściłam tam prysznic i toaletę. Po prawej stronie zbudowałam pomarańczową kuchnię.
W górnym prawym narożniku postawiłam stół do jadalni, a po przekątnej stronie znalazła się sofa z drabinką na książki. Resztę ozdobiłam małymi dekoracjami w podobnych odcieniach. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Speed Build Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu pod filmem, czy wolicie, jak opowiadam, jak buduję, czy wolicie samą muzykę. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, ponieważ połowa z Was nie subskrybuje, a tak to nie pominiecie żadnego filmu. Zapraszam na mojego Instagrama oraz do poprzednich filmów. Do zobaczenia niedługo, na razie i cześć!